Świętej pamięci majora Zbigniewa Obtułowicza, pseudonim Sarat, żołnierz Polskiej Podziemnej Armii Niepodległościowej, weteran walki o niepodległość, ściśle związany swoją działalnością konspiracyjną z oddziałem Żandarmeria oraz księdzem Władysławem Gurgaczem, kapelanem oddziału partyzanckiego Polskiej Podziemnej Armii Niepodległościowej, działającej na Sądecczyźnie w latach czterdzieści siedem czterdzieści dziewięć. Za działalność Polskiej Podziemnej Armii Niepodległościowej skazany w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku na osiem lat więzienia. Więzień między innymi Montelupich, Wronek, Raciborza. Część wyroku odpracowywał w kopalni Miłowice. Gdy wyszedł na wolność, nie widział sensu życia, jak wspominał. Sztuką było to wszystko przeżyć.
Długie życie. Pan Bóg dał mu sił. Przecież on był związany z tą śmiercią jako młody człowiek, bo widział, jak jego koledzy umierają, jak są torturowani. Jak y, korzystał z posługi świętej pamięci księdza Gurgacza. Jest dla mnie to wielki zaszczyt, że mogę odprawiać tę mszę świętą, prowadzić pogrzeb tak wielkiego człowieka, z tego względu, że również ksiądz Gurgacz był też jezuitą, był moim współbratem. Niejednokrotnie gromadziliśmy się właśnie na hali Łabowskiej, żeby tam właśnie modlić się za księdza Gurgacza, ale też modlić się za wszystkich, którzy zginęli w partyzance, którzy oddali życie za dobro ojczyzny. I dzisiaj te słowa z Pisma Świętego odnoszą się właśnie do świętej pamięci Zbigniewa, który, do którego możemy powiedzieć, że bieg osiągnąłem, a teraz idę po nagrodę do mojego Ojca.